Cześć, witam. Wybieram się do Rybnika, ponieważ zakupiłem samochód. Bardzo kultowy samochód z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Chcecie zobaczyć jaki? Zapraszam do oglądania. Tylko najpierw jedziemy po przyczepkę, a później jedziemy do Rybnika po auto. Zapraszam, chodźcie. Bliżej się nie dało, dziadek. Panie dziadku. Została nam jedna minuta. Już dojeżdżamy. Umówiłem się z panem pod garażami. I tu są te garaże, po prawej stronie te żółte, jak widać. No teraz akurat przystanek zasłonił, ale tutaj mamy te żółte.
Skręć w prawo.
I tu skręcamy, jak nawigacja mówi.
Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
Ale ta pogoda dziwna. Raz, raz coś kropi, raz jest ładna pogoda, nic nie pada. No ale takie mamy czasy teraz. Dobra, jesteśmy na miejscu, zobaczcie z przodu.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w lewo.
Tutaj są te garaże. I tutaj, o, mam wolne miejsce, zobaczcie. Tutaj mam wolne miejsce, tu się zatrzymam. I będziemy czekać. Tylko tak, pan powiedział, żebym do niego zadzwonił, jak już będę na miejscu, więc dzwonię do niego. Halo, witam. Ja już jestem na miejscu. pięć minut. Okej, czekam. Pan powiedział, że będzie za pięć minut, jak słyszeliście. Jak podepniemy lawetkę, to lecimy do Rybnika prosto po kultowe auto. Laweta ma wyciągarkę elektryczną. Zobaczcie. Ale wyciągarka niepotrzebna, bo auto jest na chodzie.
No i mamy problem, nie mamy świateł w lawecie. Najprawdopodobniej problemem jest przejściówka, ponieważ laweta ma trzynaście pin, auto ma siedem pin. Przyjechaliśmy tutaj pod Castoramę i w Castoramie mają odwrotnie. No i musimy szukać dalej. Dzwoniliśmy po kilku sklepach, okazało się, że nie ma tych przejściówek. W jednym sklepie dopiero będą mieć jutro, ale my potrzebujemy dzisiaj. Ale w Olkuszu mają. No trzeba będzie zaryzykować. Teraz jedziemy wiatola kupić. Tutaj jest niedaleko stacja i tam kupimy wiatola. Dobra, jestem. Wiatol kupiony. To są dokumentacja, która jest mi niepotrzebna. I tu mamy wiatol. Zobaczcie. Pani bardzo miła była. Pani bardzo miła była, od razu ustawiła mi. I ma być na, już nie pamiętam, na X. Jest dwa X, dobra. I mam go dać tutaj za szybę. Dobra, no i kończymy powoli bloga. Warszawka kupiona. Żartowałem, jedziemy. To tylko jest prezent dla mojego syna. Zobaczcie, niebieska. Tylko to jest akurat Warszawa sedan, a my jedziemy po inną. Witam z powrotem. Jesteśmy już w Olkuszu, dojeżdżamy już do sklepu. Najprawdopodobniej będzie ta przejściówka, tak jak pan obiecał, bo dzwoniliśmy. Dojechałem bezpiecznie, oczywiście bez świateł w lawecie, bo światła mi nie świecą, no ale jest ok. Myślę, że ta przejściówka pomoże i będziemy jechać już ze światłami. Jesteśmy już tutaj pomiędzy blokami. Na nawigacji jest to pokazane, że będzie to gdzieś po prawej stronie. Nie pamiętam, jak się ten sklep nazywa. W ogóle nie wiem, czy to w ogóle był sklep w sumie, bo ja to znalazłem na Allegro, no ale dobra. Zatrzymuję się tutaj, bo jestem z lawetą, więc będzie mi ciężko gdzieś tam się zatrzymać. I dzwonię do gościa, że jestem na miejscu. No nic. Będę podłączał, to Wam pokażę, czy działa. Najprawdopodobniej to będzie tutaj w tym Motochemia. Chodźcie, zobaczymy. Dobrze, ja? No i jest. Przejściówka kupiona. Teraz idziemy do lawety, spróbujemy podłączyć, zobaczymy, czy będą światła. Chodźcie. No i jestem, podłączamy. Ta sama, ta sama. Jest to samo, ale zobaczcie tutaj, tutaj wszystko takie zaśniedziałe. To jest wszystko nowe.
Jeżeli to była wina samej przejściówki, to powinno działać. Idę włączyć teraz światła i zobaczymy, czy świeci. I co? Świeci elegancko. Teraz włączę awaryjne, zobaczymy, czy są światła. Kierunkowskazy są. Czy nie ma? A, jest problem. Jest stop. Ok. Lewy kierunkowskaz jest. Czyli jest. Prawy. Prawego nie ma. Z prawym jest problem. Dobra. Poradzimy sobie bez prawego kierunkowskazu. Została nam godzina do Rybnika. Nie mogę się doczekać, jak odbierzemy tą Warszawę, załadujemy na lawetę i sru do Krakowa z powrotem. Opowiem Wam, jak to było. Szukałem poprzez portale ogłoszeniowe Warszawy do kupienia i powiem Wam, przedział cenowy jest przeróżny. Powiedzmy, że od dziesięciu tysięcy do, nawet i do stu tysięcy. Zastanawiałem się, żeby kupić Warszawę yy, idealną, ale jednak kupić idealną Warszawę, no to naprawdę jest tego mało, a jak już jest, no to już jest sporo kosztuje. To były lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, kiedy produkowali Warszawy yy, i tyle lat, to te Warszawy raczej albo są odrestaurowane, albo pognite po prostu. No i wymyśliłem sobie, że pewien budżet chcę wydać. Byłem, oglądałem jedną Warszawę, trochę była droga, ale była zrobiona, była w sumie ładna, tylko był kolor czarny. Mam gdzieś zdjęcia, to Wam pokażę, ale była dla mnie zbyt troszeczkę droga. Czarną nie chciałem i teraz wkładając pieniądze w przemalowanie i tak dalej, i tak dalej, stwierdziłem, że, że jednak nie. Chcę kupić troszeczkę do roboty tą Warszawę i podrestaurować, pomalować ładnie, zrobić ją na igłę. Wtedy myślę, że zrobię sobie ją pod siebie, tak jak ja uważam, a wyjdą te same pieniądze. Byłem oglądać jedną, tak jak mówiłem, tą czarną, potem drugą. Dałem ogłoszenie, że kupię, ludzie do mnie dzwonili, różne propozycje mi składali i nagle znalazłem ogłoszenie w Rybniku, facet wystawił, tą, po którą teraz jedziemy. I ja się na drugi dzień z nim umówiłem, powiedziałem, że pojadę ją zobaczyć i jeżeli mi się spodoba, to oczywiście ją zaliczkuję, załatwię lawetę i przyjadę ją odebrać. No i pojechałem. Zobaczyłem tą Warszawę, od razu się w niej zakochałem. Powiedziałem, będzie moja. Facet powiedział, że zrobił remont silnika z hamulcami, ze skrzynią biegów.
Ogólnie ją porobił, no i polakierował ją. Lakier mi troszeczkę nie odpowiada. Zobaczycie, dlaczego mi lakier nie odpowiada. No i zaliczkowałem, powiedziałem, że ja ją biorę, wynegocjowałem cenę odpowiednią dla mnie i powiedziałem, że potrzebuję tydzień na, na to, żeby załatwić lawetę i załatwiłem u bardzo dobrego znajomego, tak naprawdę u jego ojca, garaż pod Krakowem, ma, ma na imię pan Krzysztof, pozdrawiam pana Krzysztofa. On tam ma w tym garażu żuka, też taki fajny, w bardzo ładnym stanie, ale pomijając to, bo odcinek jest o Warszawie, yy, więc wróćmy do tej Warszawy. Tapicerka jest tam do zrobienia, bo jest zaniedbana. Resztę wszystko jest ok. Poza tym lakierem jest w porządku lakier, tylko nie ten, który ja bym chciał, żeby był. Dojedziemy, zobaczymy, odpalimy go, przejadę się, nagramy to, będzie super. Pan e, powiedział, że da mi jeszcze dużo części do tego samochodu. W sumie sam nie wiem, co tam będzie. Wiem, że ciężko dostać do Warszawy e, części, a jak są, to są drogie. Nie mogę się doczekać. Jedziemy dalej. No i wjechaliśmy do Rybnika. Już za niedługo zobaczymy Warszawkę. Patrz, jedzie auto, zobacz. No, myślałem, że nie zjedzie, ale zjechał. Dobra, no to tak. Wjechaliśmy już w takie jakby osiedle domków. Dojeżdżamy do końca drogi i jesteśmy na miejscu. I będzie super za***cie. No to tego, może tego nie nagrywaj. I będzie super. Oh my god. Patrzcie. O, aż normalnie nie do wiary. Ja tutaj yy, skręcę w prawo.